Grzegorz Kochański, witam i pozdrawiam w Nysa Hot. Moim i waszym gościem jest jeden chyba z najlepszych prezesów, jaki mógł się trafić Miejskim Zakładom Komunikacyjnym w Nysie, pan Piotr Janczar. Dzień dobry.
Dzień dobry, nie wiem czy najlepszym, ale jestem porównywalny do innych.
Bardzo mnie to cieszy. Nie da się ukryć, że miniona Rada Seniorów również spowodowała pewnie u pana sporo emocji i wzruszeń, ponieważ został pan uhonorowany przez nich.
Tak, byłem bardzo zaskoczony, nikt mi o tym wcześniej nie powiedział, tylko były telefony, prosili, żebym przyszedł, tym przyszedłem. Byłem bardzo zaskoczony, mile zaskoczony i za to jeszcze raz bardzo dziękuję. Natomiast co mogę powiedzieć? To nie jest tylko moja zasługa. To jest zasługa przede wszystkim pracowników, z którymi pracuję, tym przewozowcom, kierowcom, pracownikom stacji obsługi, pracownikom technicznym, którzy dbają o to, żeby te usługi były w możliwie najwyższym standardzie wykonywanym. Do seniorów, ale również i do innych pasażerów trzeba dużo cierpliwości. Trzeba mieć szacunek dla tego, co ci ludzie osiągnęli w swoim życiu, ale ja tak zawsze mówię kierowcom, słuchajcie, zawsze jak jedziecie, pamiętajcie o tym, że wy kiedyś, ja, wy, będziemy wszyscy też w wieku senioralnym i żeby tak nas traktowali ci, co nas obsługują, jakbyśmy tego chcieli. Więc teraz tak obsługujcie tych ludzi, jak będziecie chcieli, żeby kiedyś was traktowali. I do niektórych to dociera, niektórzy jeszcze starają się swoim sposobem jakimś to rozwiązywać te skargi, bo jest dużo, trafiają się te skargi, ale nie zawsze wszystko jest winą MZK.
No właśnie, czasami to jest kwestia taka sytuacyjna, życiowa. Kierowca zachował się na przykład niewłaściwie. Dużo jest takich niesfornych kierowców. Wygląda to tak, że jeżeli, no nie wiem, są nieuprzejmi, coś nie gra, to wtedy są pozbawieni premii, czy po prostu zwracana jest im uwaga?
Takich sytuacji jest coraz mniej, ale mamy sygnały i nie można o tym nie mówić, nie można tego zamiatać pod szafę, dlatego że są takie sytuacje. Kierowca jest też człowiekiem jak pan, jak ja, jak każdy inny. Natomiast przychodzi kierowca rano do pracy, o 4:00 już wyjeżdża, po 4:15 na trasę. Przychodzi pasażer z gatunku tak zwanych pasażerów też roszczeniowych, czasami trudnych. I co ten kierowca? No, przychodzi pasażer, chce kupić bilet, kierowca ma zaliczkę, ale kierowca daje 200 zł, a chce bilet za złoty 50 i to zaczyna się spór, bo on z tych 200 zł mu rano o 4:00 nie wydaje. W każdym autobusie, w regulaminie pisze na przystankach wyliczoną kwotę.
Że pasażer powinien mieć odliczoną gotówkę.
W 15 autobusach mamy czytniki kart. Jaki jest problem z czytnikami kart? Proszę Państwa, trwa jedna z sieci mobilnych w tej chwili montuje sygnał 5G, 3G jest zlikwidowany i nie zawsze nie ma zasięgu. W sołectwach, w 7 sołectwach w ogóle nie ma zasięgu, więc tą kartą się nie zapłaci. I dlatego ja proszę, rozumiem, że przychodzą pasażerowie, nie mają wyliczonych pieniędzy i wtedy się zaczyna spór pomiędzy pasażerem a kierowcą i to się dalej ciągnie. Drugi temat, o którym też trzeba byłoby powiedzieć, to jest temat przyklęku autobusu. W tej chwili przepisy mówią jednoznacznie, że krawężniki powinny być wyższe na przechodnikach. My mamy autobusy takie, w których drzwi się, nie we wszystkich, otwierają na zewnątrz. I ten krawężnik, jeżeli się otworzy i przyklęk się zastosuje, to autobus, te drzwi zahaczają, te drążki, które otwierają autobus, zahaczają o krawężnik. To jest problem. W zimie odgarniany jest śnieg. Śnieg zazwyczaj się odgarnia na boki i powstaje skarpa taka ze śniegu, taka mulda, <clears throat> która też powoduje to, że no niestety, ale tych drzwi nie można otworzyć.
Taka mulda.
Pasażerowie no wtedy interweniują, mają rację, ale nie też zrozumieją kierowcę, że jak on zakopie się w tej muldzie, czy otworzy te drzwi na krawężnik, to on jedzie, zniszczy drzwi i nie pojedzie nikt, tylko trzeba będzie podstawić autobus rezerwowy.
To ja muszę się pochwalić, bo na przykład dzisiaj widziałem, że w autobusie numer 6 z tyłu drzwi nie mogły się domknąć, po prostu coś nie zaskoczyło, więc cała młodzież wpatrzona w telefony.
Tak.
Ja wstałem po prostu w momencie, jak kierowca zamykał te drzwi, dopchnąłem je rękami i pojechaliśmy bez problemu dalej. Czasami wystarczy po prostu być czujnym obserwatorem, pomocnym i życzliwym człowiekiem.
Empatii trochę. Tak, bardzo dziękuję, że pan zwrócił na to uwagę, bo rozmawiamy często w różnych sytuacjach i pan był, i ja byłem, ale co jest ważne? Jest ważne to, jeżeli jedzie młodzież, bo ten temat też trzeba poruszyć. Zatrzymania na przystankach. Kierowca jedzie, ma obowiązek zatrzymania się na każdym przystanku. Tu był temat drzwi, pan wstał, zachował się przyzwoicie, pomógł temu kierowcy, bo byśmy podstawili pewnie drugi autobus i trzeba byłoby przez te drzwi, bo kierowca nie ruszy, jak drzwi są otwarte. Natomiast młodzież, te komórki, no jest to nowoczesność, jest to pomocne, ale powoduje to, że jak pasażer, czy to jest młodzież, dziecko, czy starszy pasażer, który dojeżdża, gra na tej komórce, czy czyta jakieś informacje medialne, on zapomina, że ma wysiąść. My nie mamy we wszystkich autobusach zapowiedzi głosowych. I zapomina, że ma wysiąść i potem idzie do kierowcy, biegnie, no dlaczego się, no zatrzymał się, my mamy GPS-y w autobusach i jeżeli kierowca się nie zatrzyma, nawet zajedzie na przystanek, my to możemy zidentyfikować. Natomiast też proszę i apeluję do tych pasażerów, szczególnie do młodych ludzi, że jak wiecie, że gdzieś się macie, zbliża się autobus do waszego miejsca wysiadania, to proszę zwrócić, odłożyć tą komórkę na te parę minut i wysiąść sobie i dalej można sobie, idąc, bo idąc też trudno jest, bo się nie można skupić, wejdzie się w innego przechodnia czy inną osobę. Dlatego
Młodzież tego, mam nadzieję, mam wrażenie, nie zrozumie, ale mamy nadzieję, że tak się stanie. Podobnie jak wsiadacie do autobusu, to ściągnijcie plecak, bo to też redukuje w jakiś sposób miejsce i powiększa kubaturę.
Mieliśmy też aplikację MPay, z której już nie korzystamy. Tam można było kupić bilet, bo jeszcze o tym bym chciał porozmawiać. No, w większych miastach są kasowniki elektroniczne i można bilet kupić po prostu przytykając kartę płatniczą chociażby. Coś takiego też pan planuje wprowadzić?
Więc tutaj odpowiem też, bo wiele pytań jest. Ja byłem inicjatorem tego wprowadzenia tych aplikacji MPay, SkyCash, gdzie można było kupić bilet. Proszę Państwa, myśmy się przekształcili, żeby utrzymać ilość wozokilometrów, bo uzyskali żeśmy miasto, nasz organizator uzyskał dopłatę do wozokilometra i utrzymali żeśmy, nawet zwiększyliśmy ilość, jeżeli chodzi o wozokilometrów do przejechania, czyli usługę przewozową, a tam jest fiskalizacja każdego biletu, bo ta ilość biletów sprzedanych, ilość przewożonych pasażerów powoduje, że my wyliczamy deficyt. My każdego miesiąca księgowa siedzi wraz ze swoimi pracownikami i liczy, ile było sprzedanych biletów, ile było sprzedanych biletów na liniach, ile było reklamy w autobusach i to jest odliczane i wtedy wychodzi deficyt, czy linia jest deficytowa i czy na tej linii ta dopłata nam się należy od państwa, od Ministerstwa Infrastruktury. I jesteśmy w tej chwili nie komunikacją miejską, za wyjątkiem jednej linii, która jest bezpłatna, to jest ten zielony autobus, linia E. To jest komunikacja miejska, myśmy tam w przetargu startowali i te usługi żeśmy wygrali. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe linie, to są gminne przewozy pasażerskie i my do tych linii mamy dopłaty i tam jest liczony każdy bilet. Rozważali żeśmy możliwość zamontowania, bo powiem to otwartym językiem, biletomatu na centrum przesiadkowym, bo były wnioski. Proszę Państwa, biletomat żeśmy znaleźli z konkursu, ale jest problem z fiskalizacją i firma, która dostarczy usługi fiskalizacyjne, że będzie te bilety sprzedawała i dawała nam tą usługę, zażyczyła sobie, że określoną kwotę, na którą nas nie stać, bez względu na to, czy sprzedamy 50 biletów, czy 100 biletów, czy 1000 biletów. Centrum przesiadkowe jeździ linia E bezpłatna, więc niepotrzebny jest biletomat, natomiast jeżdżą linie dwie, dwójka i czwórka. To są linie, które łączą południową część, czyli dwójka jedzie w kierunku Głębinowa, czwórka jedzie w kierunku Złotogłowic i obie linie jadą w kierunku Piłsudskiego, czyli przejeżdżają przez ulicę Gierczak i Prudnicką praktycznie każdym kursem. Natomiast takie usługi, jakbyśmy taki biletomat zamontowali, to też by nie spowodowało to, że ludzie by w autobusie mogli sobie kupić, więc na tą chwilę...
No właśnie, a takie małe mobilne kasowniki elektroniczne?
Tak, tylko każdy kasownik, każdy bilet musi być ufiskalniony i musi być VAT wyliczony, my musimy mieć raport, a w tej chwili tego w tych kasownikach przewoźnicy nie oferują.
A we Wrocławiu na przykład te kasowniki, w których kupuje się po prostu bilet przytykając na przykład tak.
Skasowany bilet, albo na karcie jest zapisany.
On jest zapisywany na karcie płatniczej.
Tak, ja nawet miałem w Nysie, ja to robiłem, jak bylibyśmy komunikacją miejską, jak najbardziej dawno by to było już prowadzone.
Mhm. Choć nazwa MZK sugeruje coś innego.
Tak jest, ale mieli żeśmy, ja miałem kasownik nawet w Nysie, próbowali żeśmy to wdrożyć, ale jak żeśmy się przeorganizowali na gminne przewozy pasażerskie, bo to jest coś za coś. Albo się ma tą dopłatę i robi się więcej kilometrów i pasażer ma więcej możliwości skorzystania z usług, albo się nie ma tego i się jest komunikacją miejską, jedzie się na tym, co się ma. Oprócz tego jeszcze mogę powiedzieć, że dzięki temu, że organizator, gmina Nysa spowodowała to, że jesteśmy gminnymi przewozami, dostała dopłatę z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych, spółka, czyli nasi pracownicy wraz ze mną przygotowali żeśmy projekt i uzyskali żeśmy z Centrum Unijnych Projektów Transportowych możliwość zakupu 15 autobusów. Mamy już podpisaną umowę. 7 pierwszych autobusów ma przejechać na przełomie pierwszego i drugiego kwartału. Wygrała firma EAM, która będzie dostawcą. Rozdzieliliśmy to na dwie tury, bo trzeba organizacyjnie to dopiąć, a 15 najstarszych autobusów emitujących największe zanieczyszczenie dla środowiska zostanie zbytych lub zazłomowanych, bo takie są przepisy z Centrum Unijnych właśnie odnośnie ochrony środowiska. Jest to ostatni rzut, gdzie dostaliśmy dofinansowanie na autobusy z silnikiem wysokoprężnym, silnikiem tym na olej napędowy. Unia Europejska już takiego dofinansowania nie daje. No, autobusy elektryczne, wiem, że gmina przygotowuje się do takiego przetargu i będą dwa autobusy elektryczne zakupione. Myślę, że tutaj nic nie zdarzy się, bo intensywnie pan naczelnik wraz z zespołem pracowników i pan burmistrz pracują, więc te dwa autobusy myślę, że one będą jeździły po tej linii, która obecnie jest. Natomiast jeżeli chodzi o nas, no to linia E, zielony autobus, myślę, że to będzie przedłużone, bo takie plany gmina ma, bo idzie w kierunku pasażera.
Czyli której linii?
Proszę.
A nie da się wydłużyć jakby tej linii?
Na to pytanie nie mogę odpowiedzieć, bo są projekty już założone przez gminę i sądzę, że tam są jakieś założenia podane, czy ona będzie wydłużona, bo pojawiają się głosy, żeby ją wydłużyć na przykład na Podzamcze. Tylko wtedy,
No właśnie, tutaj fajnie, że pan mówi o Podzamczu, bo to jest troszeczkę wykluczony region, ze względu na to, że chociażby 3-4 lata temu powstało tam przynajmniej, nie wiem, z 500 mieszkań, ponad 1000 więcej mieszkańców, a komunikacja stamtąd jeździ tak, jak jeździła. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym powiedzieć właśnie o remoncie Grodkowskiej, który bardzo utrudnia życie nie tylko panu, ale również kierowcom.
Tak, otrzymali żeśmy informację, że jest planowany remont, następnie ten remont się rozpoczął i nic więcej. I proszę Państwa, i proszę o wyrozumiałość też tutaj pasażerów, ponieważ tam jest wymiana nawierzchni jezdni wczoraj, czyli W dniu 2 czerwca była sytuacja taka, że całkowicie był wylewany nowy asfalt, autobus zatrzymał się, pasażerowie nie mogli przemieścić się, reagowali żeśmy od razu, wszystkie kursy zostały wykonane, tylko nastąpiło opóźnienie na paru kursach. No, pasażerowie oczywiście roszczeniowo, no, wręcz tutaj do nas mieli bardzo dużo uwag. Uspokoili żeśmy sytuację, ale taka sama sytuacja będzie 4 czerwca, też od godziny 10 do godziny 18, 19 będzie wylewany. Ja rozumiem, że no, trzeba się trochę przemęczyć, tylko tam nie ma jak objechać. Tam nie ma jak objechać, proszę Państwa, tej ulicy, bo we Franciszkańską, akurat przy Franciszkańskim był remont i cały odcinek od ulicy Złotogłowickiej bardzo długi nałożony. No ja mogę tylko tyle przeprosić, że tak się stało, że no, myśmy reagowali dopiero jak żeśmy się dowiedzieli, że ta nawierzchnia jest kładziona. Byli pracownicy, poinformowali pasażerów, kierowcy również, staraliśmy się rozwiązać, tylko były niestety opóźnienia i tak będzie również 4, czyli w środę.
Mamy jeszcze wizję remontu ulicy Franciszkańskiej.
Tak. Organizator naszych przewozów, gmina Nysa, jest przygotowana i tu mamy informację, wiemy, co nas czeka, bo dostaliśmy mamy pełną wiedzę i informację. No nie wiemy, jak wykonawca będzie to robił, ale od strony Grodkowskiej przede wszystkim, bo remont będzie dotyczył od Alei do Grodkowskiej, od strony Grodkowskiej będą objazdy, będą duże opóźnienia, ponieważ to tam będzie to będzie przebudowane, tam ma być budowane rondo, z informacji, jakie posiadam.
A może ruch przenieść po prostu na aleję MZK?
Tylko na tą aleję trzeba wjechać. Na tą aleję wjechać, a co powiedzą ci pasażerowie, co jadą od strony Złotogłowic czy od Hanuszowa?
No to wtedy tylko linia, która będzie kursować i będzie jakiś łącznik, no ale to...
No, tutaj tak, wie pan, staraliśmy się znaleźć jakieś rozwiązanie. Mam zapewnienie, że będzie to pod ruchem i będziemy przepuszczani, więc liczę na to, zobaczymy, co na początku się wydarzy, bo to się już w czerwcu ma rozpocząć. No i dalszy ciąg tej drogi też jest planowany, też tutaj gmina planuje, przekazała mi informację, bo to wykonawcą jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, przebudowa Ronda Solidarności na wysokości byłej fabryki samochodów dostawczych i ta jeszcze rondo będzie przebudowywane, to będzie, myślę, czerwiec, lipiec i to potrwa do grudnia. I tam, proszę Państwa, też, to jest ten sam ciąg drogi, będą mocne utrudnienia, więc my tą usługę przewozową będziemy się starali w jakiś sposób zmodernizować, bo tam już nie ma jak objechać, no trzeba byłoby ominąć przystanek na Bramy Grodkowskiej, jechać na Słowiańską, ale Słowiańską i jechać przez most Kościuszki. Wyobraźcie sobie Państwo, co będzie się działo na moście naszym, jeżeli tutaj będą utrudnienia pracy. No musimy się wszyscy z tym przemęczyć, dlatego proszę o wyrozumiałość. Proszę, jeżeli Państwo dzwonicie i widać, jeżeli tego autobusu nie ma, zrozumieć. My mamy na przystankach na ulicy Kolejowej i w rynku mamy taką tablicę zmiennej treści i staramy się na tej tablicy takie informacje zamieszczać. Poza tym jest aplikacja, kiedy przyjedzie, i w tej aplikacji, jak ktoś korzysta ze smartfona, może sobie sprawdzić, za ile dany autobus, bo autobus ma u siebie zamontowany GPS i widać, kiedy on dojedzie do miejsca, w którym ma być na przystanku.
Mówił pan o tablicach. Na Kolejowej na przykład od kilku miesięcy takie tablice rozkładowe nie działają.
Tak, wiem o tym. Zgłaszali żeśmy to do organizatora. Organizator, wiem, że kontaktował się z firmą, która budowała to. Jaki jest problem? Problem jest tego typu, że są zalane ciągi technologiczne, to wszystko idzie kanałami podziemnymi i powódź, która w kwietniu, we wrześniu spowodowała zalanie tych kanałów, no tam się nie było możliwości, żeby całego ciągu wymienić, jest to naprawiane i dlatego też na tą chwilę nie wszystko funkcjonuje, bo w rynku te same tablice z tej samej aplikacji działają i na centrum przesiadkowym tam jest dwa rodzaje tablic, statyczne i dynamiczne, i te dynamiczne, które są przy wjeździe z ulicy Racławickiej działają, natomiast te dynamiczne też tam są jakieś problemy techniczne, które organizator też rozwiązuje na bieżąco.
Działają. Czy pan ma zastępcę?
Jest prokurent spółki, który mi bardzo dużo pomaga, za co mu serdecznie dziękuję.
Mhm.
Jest główna księgowa, którzy, no i są kierownicy działów. Spółka jest tak skonstruowana, żeby nie generować dużo kosztów, więc staramy się to w taki sposób rozwiązywać, żeby funkcjonowało to i nie było tych kosztów. Natomiast co jeszcze powiem, bo to o tych remontach, panie redaktorze, też należało powiedzieć, że w sobotę planowany jest bieg nyski. I tutaj ten bieg nyski w tej chwili tam będzie przy ulicy Sudeckiej, więc tam też będą opóźnienia, ale wieczornych kursów linii numer 8, bo biegacze, sportowcy biegną w kierunku Białej Nyskiej i tam też proszę o zachowanie ostrożności. Wiem, że w lipcu planowane są obchody tutaj w Nysie policji w rynku, więc też ta linia E, my staramy się ją tak rozwiązać, że jeżeli nie może przejechać przez rynek, to jedzie ulicą równoległą, czyli ulicą Gierczak, ulicą Piastowską, Chopina i to wszystko praktycznie, co mamy załatwić, jeżeli chodzi o pasażerów, to załatwiamy. No tutaj czasami są takie uwagi, że Ludzie, którzy w wieczornych godzinach 18-19 chodzą do kościoła Świętego Piotra, oni no, muszą zmienić, że muszą iść nie na rynek, tylko muszą iść na ulicę Gierczak, więc to trzeba po prostu informować.
O, ja bym chciał mieć takie problemy.
No.
Panie prezesie, pytałem właśnie o tych pracowników, bo ma pan naprawdę dużo pracy, a ja jeszcze chciałbym spytać o kilka rzeczy. Czy możemy liczyć na jakąś ewolucję, jeśli chodzi o rozkłady albo komunikację? Mówiłem wcześniej o Podzamczu, tam na przykład rano o 7:14 mamy czwórkę, a o 7:24 mamy szóstkę i potem już nic, do godziny 8 z hakiem. Na Alei mamy o analogicznej porze podobne odjazdy. Ma się wrażenie w Nysie, że wszystko odjeżdża w tym samym czasie. Chociażby na ulicy Chopina Świętego Piotra mamy kilkuminutowe taktowanie pomiędzy różnymi liniami, a potem mamy godzinne lub półtora godzinne luki. Wiem, że to są przewozy gminne, wiem, że pan będzie miał jakąś odpowiedź na to pytanie, ale chodzę po mieście, korzystam z miasta, rozmawiam z ludźmi i widzę, że no, przydałoby się coś zmienić. Lub na Kolejowej autobus, który odjeżdża o 20:55, nie zabierze pracowników, którzy kończą pracę o 21:00.
Mówimy o, to ostatnie pytanie o 20:55, to jest autobus, który jedzie w kierunku, o 20, jedzie gdzieś poza Nysę, tak?
Poza Nysę albo w kierunku Podzamcza, nie pamiętam dokładnie, ale...
Rozumiem, ale mówimy też o autobusie elektrycznym, który jest tutaj. Więc jeżeli chodzi o autobus elektryczny, to taktowanie i tych kursów to jest takie co 20 minut, czasami jest co 15. Generalnie sam projekt stworzony był dlatego, żeby połączyć te najważniejsze punkty i galerie nyskie, czyli te galerie tutaj w centrum, koło centrum przesiadkowego i galerię na wschodnio-południowej części na ulicy Piłsudskiego, która jest. Więc tutaj myślę, że jeżeli będzie taka potrzeba, to te parominutowe przesunięcie autobusu E będą możliwe, tylko musimy rozważyć, o której godzinie. Bo to też nie jest tak, że my rozważymy, przesunęliśmy linię E o 7 czy 8 minut i od razu były telefony, że ktoś tam pracuje w sklepie i przesuwając linię o 15 minut później, to ta osoba nie dojeżdżała do pracy na przykład tutaj w pizzerii czy...
Tak, ale czyli ta uwaga tej jednej osoby potem zmienia cały rozkład?
Tak,
Naprawdę? Czyli po prostu trzeba dzwonić i się upominać o takie rzeczy?
bo jedna osoba zgłosiła, potem druga osoba przyszła i jeżeli żeśmy jednej dopasowali osobie, nawet gdzieś jakbym odszukał, myślę, że to znalazłbym telefon do tej pani czy pana, nie wiem, czy ona jeszcze pracuje. Potem był pasażer, który tu pracuje w galerii, czy pracował w Galerii Nyskiej. Też przesunięcie spowodowało, że on zaczynał pracę o 9:00 chyba, albo 8:20. Przesunięcie spowodowało, że miał pretensje, że on nie zdąży do pracy, a jak to się wszystko zmieniło, pracował do 16 albo do 17, to że on musi czekać 15 minut, zanim wyjdzie zanim skończy pracę, autobus nie przyjedzie.
No tak, ale to już chyba wie pan, że to jest trochę przegięcie. 15 minut to nie jest długo.
Ale takie nie jest długo.
Ja bardziej mówiłem o tym, że no, na przykład na Chopina mamy te różne linie, które odjeżdżają, na przykład 15:31, 35, 36, a potem kolejna, na przykład czwórka jest o 17. O tym takim rozwiązaniu mówiłem, albo na przykład o braku szóstki z Podzamcza w niedzielę. Nie da się dojechać na przykład na basen.
Już odpowiem. Więc jeżeli chodzi o linie, które dojeżdżają o jednej porze. Szkoły wszystkie w Nysie zaczynają pracę na 8. Zakłady pracy zaczynają pracę na 7, 6. Przykład podam szpitala, kiedy żeśmy 2 albo 3 lata temu zmieniali rozkład jazdy, nie, więcej, 4 lata temu, to jaki był problem? Że są panie, które pracują w szpitalu na 6, na wpół do siódmą, na 7 i na 8. I każda z tych osób z różnych kierunków chciała, żeby była możliwość dojazdu, bo pracują panie w ambulatorium, pracują panie na oddziałach, pracują panie w administracji, w obsłudze medycznej i żeby dopasować, bo inny autobus jedzie z Radzikowic, jedzie linia numer 7, wiele osób przesiada się i też musi być na tą godzinę. Do szkoły muszą być na godzinę, bo to są szkoły, które są na Gierczach, jest szkoła na Chopina, jest szkoła Karolinum w tym samym czasie. I to nie dojeżdżają pasażerowie tylko z Radzikowic, jadą z Hanuszowa, jadą ze Złotogłowic i te autobusy muszą przywieźć na tą godzinę 8. I tutaj, no co by, można by było, żeby tak zrobić, jak pan mówi, na przykład zaproponować, żeby lekcje w szkołach zaczynały się za 15 ósma albo 15 po ósmej.
Tak, albo na przykład każda szkoła, żeby miała inaczej to rozłożone może.
I tak, ale to jest, moim zdaniem to jest niemożliwe, bo udało nam się coś takiego wynegocjować parę lat temu. Kierownik przewozu w Kopernikach jest szkoła i tam też jeżdżą dwie linie, 12 i 8. I te linie jeżdżą z kierunku Sieszczechowic, z kierunku Jarnołtowa, na Przeznadziejów i dzieci, jeżeli dowieźlibyśmy na tą godzinę 8, to nie zdążylibyśmy z tymi dziećmi do Białej Nyski, a jeżeli do Białej byśmy zdążyli, to nie zdążylibyśmy do Nysy, bo te dzieci by były o takiej porze, bo dzieci też nie chcą czekać pół godziny w szkole, mimo że jest świetlica, ani pół godziny po lekcjach. Więc w Kopernikach udało nam się tak zorganizować, że lekcje się zaczynają o wpół do ósmej i wtedy mamy te pół godziny, żeby dowieźć dzieci do Białej, ale przede wszystkim na przykład do dzieci, które się przesiadają na ulicę, na Ujejskiego. Tutaj na centrum, przesiadają się na Chopina i jadą sobie dzieci tam na ten. Tak, to jest możliwe, ale musiały być szkoły 15, zakłady pracy, pracodawcy pan nie powie. Sklep musi być otwarty o 8, o 6, o 7.
I dlatego te autobusy, bo powie pan, że tak, one kumuluje się na przykład na Chopina 5 autobusów.
Takie wrażenie można odnieść, będąc pasażerem.
Tak jest, tak jest. Ale jakby, bo pan też trochę się w Polsce i nie tylko porusza, proszę zobaczyć we Wrocławiu, co 5-10 minut jest takt, jest autobus lub tramwaj. One podjeżdżają, dlatego że one zabierają, tam jest więcej tych kursów, ale też co 12 minut jeździ, znaczy my i ten autobus zazwyczaj jak planuje się rozkład jazdy, to się planuje z dwóch kierunków końcowych, czyli jeżeli jest autobus z Radzikowic, to ta linia ta kończy się w Domaszkowicach, więc jeden autobus jedzie o 4 rano czy o 5 z Radzikowic, drugi z Domaszkowic.
Tak, średnio linia co 12 minut ma kurs. Mhm.
I żeby on się pojawił z powrotem na Chopina, to on musi objechać do Radzikowic lub do Domaszkowic i wrócić, więc te 40 minut czy 50 minut dojazdu powoduje to, że jest przerwa. Poza tym z badań marketingowych, które były przeprowadzone w Nysie, mamy takie badania, wynika, że autobusy, że największe potoki pasażerskie są do godziny 9, 9:30. Pomiędzy godziną 9 a godziną 13 te potoki pasażerskie maleją do minimalnych wartości. Jeżdżą przede wszystkim emeryci, jeżdżą ludzie, którzy do lekarza się gdzieś poruszają <clears throat> i też trzeba zaplanować, żeby oni mieli przejechać, ale nawet się pojawiają głosy, to co wczoraj z emerytami, z seniorami rozmawiałem, że wychodzi pani od lekarza na przykład na ulicy Rodziewiczówny i ona dzwoni do mnie i mówi: panie prezesie, czy nie mógłby być autobus, że ja wyjdę od lekarza i jeden autobus na Długosza będę miała, żeby pojechać. No więc, no ale takie wnioski są.
Nie no, bez przesady. Proszę zamówić taksówkę w takim układzie.
Panie
A co z brakiem szóstki na przykład w niedzielę?
A w niedzielę, jeżeli chodzi o szóstka, potoki pasażerskie spowodowały to, że szóstka w niedzielę w ogóle została, w sobotę jeździ, w niedzielę nie jeździ w ogóle. Nie było takiej potrzeby.
No tak, ale mamy wakacje. Nie myślał pan o tym, żeby wprowadzić wakacyjny rozkład, nad jezioro zwiększyć częstotliwość dwójki chociażby?
Nie było. Mamy trójkę zwiększoną. Jeździmy nad jezioro, mamy zwiększone i tu nie są kursy nad jezioro, że są pełne, ale są kursy, że jeżdżą puste.
Tak, ale dalej nie mogę zrozumieć Podzamcza. Takie duże osiedle i na przykład mamy sezon wakacyjny, może by udało się tę szóstkę sprowadzić chociaż w kilku epizodach, żeby można było pojechać sobie nad jezioro, na basen. O.
Jeżeli chodzi o Podzamcze, jeżeli te remonty jak się skończą, my musimy najpierw zaplanować dowóz ludzi do nowych fabryk, które powstają w Radzikowicach. Tam dwie fabryki, jedna fabryka powstaje i ta fabryka, słyszałem, że ma pracować w systemie na 24 godziny. Więc musimy zawieźć tych ludzi właśnie z Podzamcza i musimy tych ludzi dowieźć z drugiej części, czyli z południa. Więc jeżeli to by było potrzebne, to może rozwiązaniem będzie taka szóstka z Podzamcza. Możemy zrobić taki test na przykład kiedyś w przyszłym roku, bo w tym roku już nie mamy środków na to, ale ilu tych pasażerów pojedzie?
Nad tym się trzeba zastanowić, bo ja mogę zrobić badania, mogę tutaj zaprosić pana, czy...
Tak, ale też warto jest informować ludzi i mam nadzieję, że nas oglądacie, bo my będziemy dostarczać wam świeżych informacji na bieżąco. No nie wiem, coś się dzieje chociażby we Wrocławiu. Są pracownicy MPK, którzy chodzą, informują, ten przystanek będzie za kilka dni wyłączony. Proszę się przesiąść tu i tu. Nie będę pana zatrzymywał dalej, bo wiem, że ma pan mnóstwo pracy. Życzę, aby te remonty przeszły w jakiś sposób łagodnie. Dziękuję pracownikom MZK, kierowcom i administracji za ciężką pracę i panu, że tyle pan robi dla Nysy.
Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkich, pozdrawiam, szczególnie dziękuję pracownikom za wkład pracy, od tego pracownika, który pracuje w dziale gospodarczym, w dziale technicznym, do kierowców, do <clears throat> kadry kierowniczej, wszyscy, którzy się starają dbać o dobro, żeby ta spółka wyglądała, świadczyła na dobrym poziomie usługi i wizualnie nie tylko była spółką wirtualną, że ktoś powie, że jeżdżą, bo jeżdżą. Nie, żeby te usługi były świadczone tak, żeby pasażerowie byli zadowoleni. I za to wszystkich
No nie da się nigdy zadowolić wszystkich, ale mam nadzieję, że tak się stanie.
będziemy. Dziękuję bardzo.
Piotr Janczar, prezes MZK, bardzo dziękuję.